Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Supermarket Simulator. No i proszę Państwa, działam tutaj sobie. I tak zastanawiałem się, bo ktoś tam może albo już marudził, albo pewnie będzie marudził, że bo zmieniłeś sklep, coś tam to. I takie pierdolety. Przyjmijmy coś takiego. Wyobraźmy sobie, że to jest po prostu remont sklepu. O. I ten remont sklepu trwa. Proszę Państwa, ogarnąłem tutaj już... Co ja ogarnąłem? Takie pierdolety tu ogarnąłem. <laughs> Skaczą te, no. To się nazywa karton, kurwa, pabellusku. I no to skaczą. I teraz tak patrzę, co by tutaj dalej zrobić, bo jakoś zostało mi tu puste miejsce i zastanawia mnie, co ja tu miałem dać. Ale jak patrzę, to tu tak, skomasowałem te ryże. Skoro one się stakują po 6, to tutaj dwie półki na basmati, dwie półki na zwykły, dwie półki na tego Uncle Bensa i tu pire wrzuciłem, więc nie pamiętam, co ja tu miałem dać. Oczywiście standard, więc ja przełożę tu chleby. A to mi kurwa nic nie da. Ajajajaj, co to, jakie to, co by tu można było wrzucić? Ciężko stwierdzić. Coś takiego właśnie pokrewnego, jeżeli chodzi o te produkty, ale my już nie mamy raczej. Co ja bym tu mógł dać? Nic mi do głowy nie przychodzi. Ale to kurczę, jeszcze ta cholerna choroba otępia umysł i mało, że człowiek otępiony z automatu chodzi, to jeszcze choroba dodatkowo otępia. Ej, ty pani mój, no nie wycimie. No ale przejrzyjmy tutaj asortyment, który obecnie posiadamy. Płatki. No płatki, powiem szczerze, one będą wymagały więcej miejsca, dlatego że to są te większe kartony. One tam się stakują po dwa. Więc no nie. Tu.
Albo może wrzucić ten olej z oliwą. I też to podzielić. Właśnie, no pół na pół to się nie da. Aleś, kurna. Normalnie jaja, nie z tej ziemi. Dobra, to zrobimy ciut inaczej. Zrobimy ciut inaczej, może nie do końca tak, jakbym sobie tego życzył, ale zamówmy tutaj dwa kartony chleba, tego tostowego. I teraz tak. Aha, się już wrzuci na półkę. Dwa kartony chleba. O, tu jeszcze są chleby tostowe. Zapomniało mi się. To zrobimy tak. Tutaj niech będzie ten mały chlebuś. Ten duży przerzucę. I tu też będzie mały chlebuś. Bo małego chlebusia schodzi więcej niż dużego chlebusia. Także tak to zrobimy. A że tutaj stakuje się to po dwa kartony, <clears throat> to myślę, że to będzie dobre wyjście z sytuacji. O, no i gitara. To już wypełnione mamy. Tutaj jest regał z serami. I podzieliłem to w taki sposób, że ser maniakela jest tutaj na całej takiej półce, czyli na dwóch tych połówkach. Tutaj jest mozzarelka i ser gruyère. Tu dwa rodzaje parmezanu i dół cały zajmuje ser mimolet. Albo minolet, jak to kiedyś mówiłem. Ta druga nazwa bardziej mi się podobała. Tutaj natomiast są jaja, ale z tą różnicą, że my później podmienimy, kiedy te średnie stąd zejdą, bo już tutaj się nie mieszczą. To po prostu to miejsce zajmą duże jaja, bo te stakują się po 6, a te stakują się po 2. Więc tutaj będę potrzebował po prostu więcej miejsca. Ale jak na razie to jest tak, jak widać. No i co? I tutaj cukry teraz, tak? I teraz te cukry to by trzeba było jakoś skomasować. I one stakują się też po 2. Jak to teraz zrobić? Ja myślę, że warto byłoby poświęcić, załóżmy, 3 półki na cukier biały, cukier brązowy, ten cukier taki, ten taki różowy, bo on tam doszedł, jak pamiętacie, do asortymentu. A dół będziemy dzielić pomiędzy te cukry malutkie, które tam są. Czekajcie, co? Aha, tu jest ta oliwa nieszczęsna. Dobra. To teraz tak, ten cukier na razie styknie, czyli my będziemy mieli ile tam? 3 półki, to 6 kartonów. No dobra, no spróbujmy w ten sposób zadziałać. Jakoś staram się to poukładać z głową, tylko kuźwa. Gdzie jest ten cholerny cukier brązowy? O, jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To będzie ten. I dodatkowo jeszcze mówiłem o tym cukrze. On też w takich dużych kartonach przychodzi, znaczy takich średnich, o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Zamówmy najpierw to. I tutaj sobie... A, kuźwa, wiecie co? Ciągle się zgapiam i zamawiam właśnie duże partie zupełnie niepotrzebnie, bo trzeba było zamówić po jednym kartonie, a reszta by się wrzuciła sama. No ale no dobrze, już trudno. Się nałażę. To będzie to. I dalej. O. A czekajcie, bo tam jedna z widzek poleciła jedną rzecz. Zaraz ją przetestujemy, że jak nic nie kombinowałeś w modzie, o coś takiego tam było mówione, to że to się rozdzieli samo, jak wcisnę tabulator. Tabulator? A, się nie rozdzieliło. A może o innego moda chodziło. Już się kuźwa człowiekowi wszystko miesza tutaj. Ale na spokojnie, nie planuję kombinatorki większej, jeżeli chodzi o mody. Bo tu już nie pamiętam, co ja mam. <laughs> Ale przynajmniej działa. To tyle dobrze. No i dobra, i ciśniemy, słuchajcie. Czasami jest tak, że powiedzmy zamawiamy sobie ileś tam towaru, nie? Tego samego typu, znaczy no ten sam towar, nie? Ale kilka kartonów. I czasami jest tak jak teraz, że ładnie jest to ułożone, czyli cukier brązowy na cukrze brązowym, a czasami w tym słupku są przemieszane. I to śmiesznie to wygląda, taka niespodziewanka. Nigdy nie wiadomo, na co się trafi, nie?
Dobrze. To porozkładamy to wszystko. Tylko tak, teraz tych małych cukrów, to ile my tam mamy? Chyba trzy. Chyba trzy. Jeśli tak, to nawet byłoby całkiem, całkiem nieźle, bo byśmy wypełnili te trzy miejsca, które zostały. To już by można było powoli zacząć działać z płatkami i jeżeli chodzi o kwestię przenoszenia z regału na regał, to już by się może wyklarowało i skończyłoby się to. To takie trochę męczące jest. Zobaczcie, ile towaru leży poza regałem, bo to były czasy, kiedy tego towaru naprawdę potrzebowałem ogromną ilość. Być może tak się zdarzy, że i teraz będę potrzebował, natomiast rzecz jest tego typu, że mam nadzieję, iż to będzie trochę bardziej tak wykupywane przez klientów różnorodnie, że tak powiem. Dobra, proszę Państwa, bierzemy się za małe cukry teraz. I teraz, żeby pamiętać, po jednym opakowaniu. Czyli to będzie ten cukier. A cholera, chyba 4 rodzaje są małego jednak. No zaraz będziemy patrzeć dokładnie. No coś tak mi się... To będzie drugi. A, i sorki, bo mi okno trzasnęło, przeciąg jest. A, trzeci. No właśnie. I chwila prawdy. A nie, 3. No dobrze. A to mi się kuźwa upiekło. Dobra. Czyli teraz tak. Weźmy tego. I on będzie tutaj. Tutaj będzie ten drugi i trzeci. <coughs> Ten był chyba... Nie, ten był drugi. To rodzajami, to ten jest w podobnym opakowaniu, to niech sobie stoi koło tego. Natomiast ten idzie na koniec. O tu. No i dobra. Co jeszcze z takich słodkich rzeczy byśmy mieli? Byśmy mieli, proszę Państwa, miodek, masło orzechowe. To by można było tutaj jakoś zmieścić. Natomiast te czukapiczki...
Czokapiczki... Aha, kuźwa, zapomniałem. To wylecą na razie. Gdzieś tutaj niech tutaj leżą. Nie ma ich zbyt wiele na całe szczęście, więc nie trzeba tego dużo zdejmować. <clears throat> Ale napłatki to osobno. Gdzie indziej zrobimy miejsce. Aha, to jest z jakichś względów dziwacznych. Nie chcesz się ogarnąć, tak? To mnie w dupę pocałuj. Pewnie pracownik wziął i jakiś problem z tym nastąpił. Ale to na spokojnie. Teraz tak. Miodek i masło orzechowe też stakują się po 6. I jakoś spektakularnie nie schodzą. To nie wiem, skoro to są cukry, to proponuję, żeby w takim razie ulokować je po jednej półce na miodek i masło orzechowe, a te dwie tutaj, żeby to była sól i pieprz. Bo to cukier służy przyprawianiu, sól i pieprz również. Więc proponuję takie rozwiązanie. Niekoniecznie musi być to po myśli państwa, ale jest po mojej. Jeszcze pieprz. Jeszcze te sosy by trzeba było ulokować. Mnie czeka jeszcze rozkładanie tu po regałach. Dobra, sól gdzieś się wpierdzieliła. Czyli ona gdzieś tutaj była. Chyba że się mylę. Ale w tym stanie to jest całkiem prawdopodobne. <laughs> Nie, dobra, są dwa tam kartony. Chociaż to, tak się zastanawiam, nie, bo to na dole to jest chyba spotlight. Kuźwa, gdzie ta sól się wciapciała? Dobrze. No, mówiłem, że to spotlight. Nie wisi gdzieś tam? No dobrze, to teraz tak, tak jak mówiłem, pieprz tutaj będzie i poszukajmy soli. Ale ja jej tu nigdzie, kurczę, nie widzę. To jest bardzo ciekawa sytuacja. No nic, zamówmy. Bo mogłem po prostu nie wrzucić. Sól? No nie ma jej. Ty patrz, no to jak ja to kliknąłem?
To teraz jeszcze, proszę Państwa, dodatkowo, no skoro jesteśmy przy doprawianiu, to proponuję jeszcze ostry sos, ketchup i majonez. Ja sobie tak, ja wiem, że ja za dostawę płacę za każdym razem, ale ja sobie to... Ty, no kurwa, nie ma tej soli. A jest. Ty, jest ta sól, tylko ona w spotlighta wlazła, ty. Nie wycimie. Tego spotlighta to by trzeba było gdzieś powiesić, ale najlepiej, aha, w magazynie... Będziemy rozkładać światła w magazynie, jak on już będzie gotowy. Bo jak na razie to wiadomo. Wszystko jest w powijakach, jest remont. To wiadomo, że przy remoncie to nie ma co jak na razie ogarniać tego tematu. I teraz tak, keczupy, one się też stakują po 6. W związku z tym wodę wyciepiemy na razie gdzieś tutaj na boczek. Tak żeby nie było, nie? Zostało mi nieco ponad 10 tysięcy dolarów na koncie, więc tak delikatnie muszę to bardzo robić, żeby się nie wytrzaskać z całej kasy, bo tu jeszcze mnóstwo rzeczy jest do ogarnięcia. Jeszcze nawet do alkoholi nie doszedłem, więc ani chemii nie ruszyłem, a to są drogie strasznie rzeczy, więc trzeba mieć to na uwadze. O, jeszcze takie rzeczy jak sushi, nie sushi, inne rzeczy. No i dobrze, i teraz tak, keczupy, majonezy i ostry sos. I co ja bym jeszcze mógł tam wciepać? Bo tu jeszcze czwarta półka mi zostaje. Co ja bym tam jeszcze mógł dać? <laughs> Nie za bardzo, proszę Państwa, mam pomysł na ten dół. Chyba że... Nie. Nie. To głupi pomysł. Będziemy musieli się jeszcze mlekiem zająć. Tak na dobrą sprawę mogło być koło serów, nie? To tak z sensem byłoby, że bo nabiał, prawda?
To samo z masłem. Chyba żeby to masło wrzucić na dół. Trochę bez sensu. No ale myślę, że to chyba będzie najrozsądniejsze wyjście z sytuacji, patrząc tutaj na rodzaje towarów, jakie mamy. To by można było w ten sposób to zrobić. No, ja nie widzę tutaj innego pomysłu. A to masło to też takie trochę z dupy wyciągnięte, aczkolwiek koło nabiału mogłoby być. To dobrze, niech sobie tutaj będzie masełko już tam pal 6, kuźwa, się nie będę przejmował. Czyli tak, majonez teraz idzie. <coughs> A gdzie my mamy sery? Czekajcie, tu są sery, tak? Tu są jaja, a tu dopiero są cukry. No to ja bym mógł te regały przestawić w sumie. Mogę tak zrobić. To czekajcie. Zamienić po prostu miejscami. Nie powinno być źle. Tutaj ma być ostry sosik i w takim razie może ja się wstrzymam z tym masłem. Zobaczmy. Gdyby chcieć, szanowni państwo, ogarnąć ten temat tak jak powiedziałem, to ja potrzebuję ten regał na bok dać. Teraz tak, to poprzesuwać jakoś w miarę, na razie tak, bo ja tu więcej miejsca potrzebuję, bo jak one są tak na styk, to później mają problem, żeby się zmieścić. Jak wyciągnę jakiś. Jak są po kolei układane, no to później tak się właśnie dzieje u mnie. Dobra, i teraz ten regał tutaj jeden <clears throat> postawmy tu. Trochę do tyłu. No dawaj, no. Jezus.
Pa, jaki złośliwy, kuźwa, walka z milimetrami. I teraz tak, zastanówmy się, bo mleko. Mleko, jeżeli chodzi o kwestie związane z tym pudełkowym, co stoi w lodówce, to no nie wiem, on tak schodzi, ale nie schodzi, zresztą on się stakuje po dwa na półce. Można byłoby w takim wypadku, powiedzmy, przeznaczyć jedną półkę na to mleko, dwie półki na mleko w butelkach, bo ono troszeczkę lepiej schodzi i tutaj na, no tak, na masło, ale masło jest kuźwa w małym opakowaniu, więc tutaj cały dół to trochę za dużo. Natomiast można byłoby jeszcze inaczej zrobić. Poświęcić oczywiście jedno miejsce na masło, ale tu dać jeszcze duże jaja. O, w ten sposób. To tu byśmy średnie mogli zostawić tak jak jest. W takim wypadku. Mielibyśmy 6 kartonów dużych jaj na magazynie. <coughs> I myślę, że to mogłoby tak funkcjonować. Czyli tak, weźmy mleko, dodatkowo tu mleko i masło już mamy. Także tutaj zrobimy to sobie w ten sposób. Byśmy mieli 4 opakowania mleka, czyli 64 sztuki na magazynie. I dodatkowo jeszcze cały pion w lodówce. Byśmy mogli tam poświęcić na to mleczko. Kurna, gdzieś w powietrze wypierdzielił karton. Natomiast to butelkowane, ono stoi na regale. Schodzi ciut lepiej. Więc tutaj cały regał na sklepie, cały regał można będzie poświęcić na mleko. No i tak jak mówiłem, masełko damy tutaj. O. I nabiał ogarnięty. To chyba nic już z nabiału nie będzie. Czyli tutaj sery, jaja, mleko i masełko. Przynajmniej na razie może to tak funkcjonować.
Bo jak się dokupi licencję, to wiadomo, że trzeba będzie znowu kombinować, znowu przestawiać, znowu się bawić i tak dalej. Natomiast no, my tu jeszcze mamy wciul zabawy, proszę Państwa. Jeszcze wciul zabawy. No i nierozwiązana pozostaje kwestia tego, co dać tu na dół. <laughs> Także takie rzeczy. No ale dobra, walczymy, bawimy się, remontujemy. Ja Państwu dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.